Nie masz do stracenia nic, wokół błysk, to pełna tanku, cisza asfaltu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, nocy do ostatniej krwi, kropli. I nie mów ty, że jest finito. Czujesz prędkość, ryzyko, dopóki nie zamkniesz się powieka. Dziś jest człowiek, jutro nie ma człowieka.
Mam styl szybki i bezwzględny jak Hayabusa, wokół błysk. Kiedy gram, słyszysz hałas w klubach, opony na asfalcie wchodzą jak baseball w czaszkę. Każdy z nas jest ryzykantem, po swojej stronie mam prawdę, a do stracenia nic. Podejmuję ryzyko, kiedy widzę wokół błysk, kiedy wokół psy. Lepiej się nie wychylać, lepiej zrobić cii. To nie ósma mila, czujesz tempo, czujesz jak adrenalina rośnie. Zwiększasz prędkość, masz klimat komplet. Urodziłem się, by umrzeć, ale nie chcę umrzeć młodo. I tylko Bóg wie, co zrobię ze sobą. Wciskam gaz do dechy, przede mną prosta droga. Gdy dojadę do mety, nie będę miał czego żałować, bo nigdy nie wypuszczam okazji z rąk. Podejmuję ryzyko, potrafię swoje wziąć, nikomu w dupę nie ważę. Dzięki temu zyskuję szacunek i coś, czego nie mogą mieć te sztuczne chuje. Błysk wokół widzę często, jadę pewnie po złoto, po zwycięstwo.